Cześć, cześć, z tej strony Kuba, jak witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. No i dzisiaj gramy sobie w Stumble Guysy, ponieważ <clears throat> nie miałem czasu z Michałem, żeby nagrać z y, Sea of Thievesa. Bo no. Bo, bo no. <laughs> No coś nas zatrzymało i no. Ale to nieważne. Dzisiaj gramy w Stumble Guysy. Jak widzicie, mam już jakieś skiny, bo już w to grałem, ale ta gra mnie już wkurza, ponieważ na początku jak se grałem, no to po prostu lepszy internet był, nie wiem dlaczego. Dobra, jeszcze nie przedłużając, jeszcze zostawcie łapeczkę do góry, a my lecimy dwie, trzy rundki. Mhm. Jeszcze miałem chwilę problem z mikrofonem, więc jeszcze musiałem się uży- użerać z mikrofonem, bo, bo jakby dzisiaj w ogóle słyszałem jakieś dźwięki w komputerze, trzeba było to naprawić, ale chyba już wiem, co powodowało to, to chyba mikrofon powodował. Gościu nawet specjalnie czekał. Nie, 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 nie. Ja, ja stoję na bra... Pierwszy raz żółty jestem. Nie dam strzelić gola. Nie ma, my tu bronimy. Spadaj z tą piłką. Ej, to będzie śmieszne, jak y, nikt ten nie wygra. Karamba będzie. Z której strony teraz podać? O, banana jest! Banana man. O! Już lagi się zaczynają. Nie, niedobrze.
Dwa gole strzeliliśmy już. Nie! Nie! Nie może być. Nie, nie ma, nie ma. Nie! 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 Strzelcie gola nam. <laughs> Jak ja nienawidzę piłki nożnej w Stumble Guysach, to jest coś okropnego. Mi się wydaje, że w, w Stumble Guysach nawet jest lepszy internet, jak nagrywam jeszcze. Ludziowie, wy, wywalać stąd. Wywalać, ludziowie. Mnie to nie są ludzie, to zwierzęta. <laughs> Dobra, jest. Tej mapy tak zbytnio nie lubię. Ale ping się trzyma. Dlatego nie lubię tej mapy. Dobra, ostatnie dwie osoby. Czemu ta gra robi mi zawsze na złość? Czemu? Czemuż ta gra robi mi na złość? A, <laughs> to znam jeszcze z TikToka. Nienawidzę. Za szybkie są te rundy. Pięć dzisiaj będzie, tak, tak. Jak teraz jest trzecia, to jeszcze dwie.
Ups, nie wyszło. Dobra. Nice. Nice. Skrapalap. Dobra, jest. E, dobra, jaka runda teraz? Jaka runda? Block dash, proszę. Block dash. Nienawidzę tej... Nie lubię tej mapy. W sumie dawno nie grałem w to. Coś się zmieniło. Jest! The final round is... Proszę, block dash. Block dash. Mm, nienawidzę tej mapy. Nienawidzę tej mapy. Już skiepściłem, już przegrałem. Już. Czy to serio tak cofa? Nie, dobra, teraz na sto procent przegrałem. Nie, bo ja zepsułem, ja je zepsułem, ja je zepsułem. Mogę zepsuć dat. No, ja zepsułem to. Tylko musi być jakieś dziwne, dziwne rundy. O, na początku jestem nice. Ludzie, nie pchać. Dobra, jest, easy. To teraz block dash. Nigdy nie może być to, co chcę.
Zawsze musi być coś, co mnie wkurza. A ta mapa mnie wkurza. Jest. Lubię to, ale to wkurza i tak. Znaczy wkurza. Presja jest, nie? Kurde. Dobra, już wygrali. Odbieramy Stumble Passa, skórka losowa, nie? Dobra, jakie to będzie? Proszę, coś dobrego. Mm, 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 mm. Bam. Mm. Tan, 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 tan. Muzyczka jest trochę wkurzająca, trochę fajna. No kurde, co mnie pchać? Kurde. Kurde. Bardzo niedobrze. Nawet źle. O nie. O nie. Dobra, przegrana. Hmm. Nie lubię tego zbytnio. Ale oni tutaj robią. Nie, dobra, ja przegram znowu. Ostateczna.
Ech. Fuck off. O, jeszcze... O! Nie udało się wygrać niestety, no. Bywa i tak. Ale płynie się dalej po prostu. To by było na tyle w dzisiejszym filmie. Nie wiem, kiedy mogę wam obiecać ten film z Sea of Thieves'a, ponieważ no, jak dzisiaj mieliśmy nagrać Sea of Thieves'a, to niby nie działał znowu Steam Michałowi, ale jednak jak ja byłem u niego, no to wszystko zadziałało. Ale no, by było na tyle. Do zobaczenia. Cześć!